Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj będziemy studiowali bardzo ciekawy fragment z Ewangelii Mateusza z 5 rozdziału i tam werset 42. Temu, kto cię prosi, daj, a od tego, który chce od ciebie pożyczyć, nie odwracaj się. Musicie przyznać, że to jest ciekawy fragment, prawda? Ale zwróćmy uwagę na to, że tutaj nie jest powiedziane każdemu, który cię prosi, daj. No bo warto jest zastanowić się przy okazji badania tego fragmentu, czy każdemu, który nas prosi o pieniądze, powinniśmy dać, pożyczyć bezkrytycznie. Są przecież nawet fragmenty takie, gdzie jest powiedziane, że jeżeli ktoś pragnie od ciebie coś pożyczyć, to nie spodziewaj się zwrotu, czyli tak naprawdę to nie ma być pożyczka, tylko dar. Czy faktycznie jako chrześcijanie powinniśmy zawsze mieć otwartą kieszeń, otwarty portfel dla każdego, który podejdzie, żeby nas poprosić o wsparcie? Osobiście uważam, że nie, chociaż możecie mieć inne zdanie na ten temat, dlatego że Pan Bóg dał nam rozsądek, abyśmy go używali i potrafili rozsądzać, na ile dana osoba wymaga naszej pomocy, a na ile chce nas naciągnąć. Ja wielokrotnie otwierałem swój portfel przed różnymi osobami, które bardzo mocno mnie rozczarowały, dlatego że pomimo tego, że mówiły, że potrzebują na jedzenie, to wydawały to na alkohol. Później zacząłem kupować jedzenie różnym ludziom, którzy chcieli, żebym ich w jakiś sposób wspomógł. Niektórzy faktycznie byli wdzięczni, ale wielu z nich wyrzucało później to jedzenie albo sprzedawało, żeby potem następnie kupić alkohol. No różne miałem takie sytuacje, bardzo przykre. Dlatego jestem sceptyczny wobec osób, które mówią, że są tak bardzo biedne i potrzebują pomocy i czy mógłbym im dać trochę pieniędzy. Zazwyczaj staram się wybadać, na ile dana osoba jest szczera ze mną i czy faktycznie potrzebuje mojego wsparcia, czy nie. Jeżeli czuję od niej alkohol albo widzę, że próbuje mnie w jakiś sposób oszukać, naciągnąć, pieniędzy nie dam. Natomiast były takie sytuacje, kiedy spotkałem osoby, chociażby bezdomne, które okazywały się nie tylko ludźmi bardzo uczciwymi, ale wręcz, nie wiem jak to określić, urzekającymi, ludźmi, którzy ewidentnie byli dziećmi Bożymi, byli dotknięci przez Ducha Świętego. I opowiem o jednym takim wydarzeniu.
Będąc jeszcze studentem w Podkowie Leśnej, spotkałem w Warszawie, wracając z usługiwania z jednego z pobliskich zborów, pewnego człowieka bezdomnego, który podszedł do mnie i poprosił o to, czy bym mu nie mógł kupić czegoś do jedzenia, bo od kilku dni nic nie jadł. Wahałem się, czy to zrobić, czy nie, ale ostatecznie postanowiłem, że tak, jak najbardziej, mogę ci kupić. Poszliśmy do pobliskiej jadłodajni, która tam była na dworcu, i kupiłem mu obiad. On zamiast przysiąść i zjeść, zrobił coś, co wydawało mi się niesamowite i takie nienormalne, jak dla ludzi z takiego środowiska, przynajmniej tych, których miałem okazję poznać. On mówi, wie pan co, ale ja nie mogę tak po prostu sobie usiąść i zjeść tego obiadu, bo ja mam jeszcze kolegów, którzy tak samo są głodni jak ja. Jeżeli nie ma pan nic przeciwko temu, to ja bym chciał wziąć ten obiad i się z nimi podzielić. Zdziwiłem się i mówię, no pewnie, jak najbardziej, nie? Mówię, no chyba, żeby pan mógł, ale to nie ośmielę się poprosić. Mówię, ale o co? No jeżeli by pan dla moich kolegów mógł też coś kupić. A mówię, a gdzie ci koledzy są? No tam stoją właśnie, nie? Oni też są głodni. Ja zrozumiem, jeżeli pan nie będzie chciał kupić, bo to jednak duży wydatek, ale może akurat. A ja mówię, dobrze, w porządku. Kupiłem im też coś do jedzenia. On im zaniósł, przyszedł i usiadł na ziemi i zaczął jeść ten swój obiad. Ale mówię, wie pan co, ja bym się chciał pomodlić. <laughs> I ja, wiecie, już w ogóle byłem taki całkowicie rozbity i mówię, bezdomny, chcę się modlić. I on zaczął dziękować Panu Jezusowi za jedzenie. A potem zaczął ze mną rozmawiać na temat Pana Boga. Ja byłem taki zszokowany i mówię, widzę, że jest pan osobą wierzącą. A on mówi, wie pan co, tak, bo ja jestem zielonoświątkowcem i po prostu pogubiłem się w życiu, ale ja znam Jezusa, ja bardzo kocham Pana Boga. Chciałbym bardzo do Niego wrócić, ale za bardzo nie wiem, jak to zrobić. I zaczęła się piękna rozmowa, wspaniała rozmowa, tam na dworcu. I ten człowiek pod wpływem tej rozmowy i działania Ducha Świętego na nowo oddał swoje serce Panu Jezusowi. Kiedy stanęliśmy na środku dworca, bo zaproponowałem mu modlitwę i odczytanie krótkiego fragmentu z Biblii, On, gdy zobaczył Biblię, zaczął cały drżeć i mówi, to jest Biblia? Ja mówię, tak. Ja mówię, a czy mógłbym zobaczyć? Czy mogę dotknąć, zobaczyć? Mówię, no pewnie, że tak. I jeszcze bardziej byłem taki zdziwiony. A on wziął z taką czcią tą Biblię, ręce mu tak latały. Biblia, niesamowite, jak ja dawno nie czytałem Biblii. I tak ją przycisnął do siebie. Tak zaczął ją przeglądać z taką nabożnością i ja mówię, jejku, co się tutaj dzieje? Potem, kiedy przeczytałem mu fragment, mówię, słuchaj, to może byśmy się pomodlili. On mówi, dobrze, w porządku. I stanęliśmy właśnie tam na środku, na przejściu, nie zwracając w ogóle uwagi na ludzi. I ten człowiek zaczął żałośnie płakać i zaczął mówić, Boże, mój kochany tatusiu, tak bardzo przepraszam Cię za to, że pogubiłem się w życiu. I zaczął wyznawać swoje grzechy i tam właśnie oddał na nowo swoje życie Panu Jezusowi na tym dworcu. Ja potem modliłem się razem z nim, modliłem się za niego. Nie spotkałem go później drugi raz. Chociaż chciałem się z nim umówić, ale to spotkanie nie wyszło. Jednak wierzę gorąco w to, że Pan Bóg wykorzystał to spotkanie do tego, żeby na nowo zwrócić jego serce ku sobie. Więc to, co pragnę powiedzieć dzisiaj, omawiając fragment, który czytaliśmy, że po pierwsze to nie my jesteśmy tymi, którzy powinni decydować, kogo wspomóc, a kogo nie. W sensie takim, że nie powinniśmy nikogo skreślać z powodu wyglądu, czy tego, że brzydko pachnie na przykład, albo jest nieogolony. Dlatego, że wielu ludzi, którzy pragną naszego wsparcia, czy to finansowego, czy jakiegoś emocjonalnego, to są ludzie skrzywdzeni i pogubieni w życiu. I oni potrzebują po prostu kogoś, kto dostrzeże w nich człowieka, kto wyciągnie do nich rękę, kto pomoże im poznać Jezusa Chrystusa. Ale tak jak w każdym środowisku, czy w środowisku ludzi bogatych, czy biednych, czy bezdomnych, czy chrześcijan, czy ateistów, są ludzie, którzy są porządni i są tacy, którzy są naciągaczami, pasożytami, tymi, którzy pragną jedynie wykorzystać naiwność i dobroć drugiego człowieka. Jednak to, że na przykład nacięliśmy się na jednej, na dwóch, trzech osobach, to nie oznacza, że każdy taki jest. Nie można podciągać wszystkich pod jedną kreskę.
Dlatego Pan Jezus zwraca naszą uwagę, jeżeli ktoś przychodzi do Ciebie i prosi o Twoją pomoc, nie bądź nieczuły. Daj, zwróć się do Niego, okaż serce. Chrystus tak robi i On pragnie, aby Jego naśladowcy czynili to samo. Oby dobry Bóg sprawił, żebyś w dzisiejszym dniu, drogi słuchaczu, mógł podążać za Jego głosem i był wzorem Chrystusa dla ludzi, których napotkasz na swojej drodze, którzy będą chcieli skorzystać z Twojej pomocy. O to chciałbym się modlić teraz. Panie Boże, ukochany, który mieszkasz w niebie, przychodzimy do Ciebie jako ludzie, którzy potrzebują Twojej pomocy. To, że jesteśmy ładnie ubrani, że mamy gdzie mieszkać, co zjeść, to jest tak naprawdę Twoja łaska. W żaden sposób nie czyni nas to kimś lepszym, wyżej postawionym, mądrzejszym od innych. Po prostu pobłogosławiłeś nam po to, abyśmy mieli z czego udzielać ludziom, którzy tego nie mają. I dziękujemy, Panie, za to, że po raz kolejny zwracasz uwagę na to, w jaki sposób powinniśmy postępować, żeby poskromić nasz egoizm. Mówiliśmy o postawie służby, mówiliśmy o przebaczeniu. Dzisiaj mówiliśmy też o dostrzeganiu potrzeb drugiego człowieka. To są wszystko cechy charakteru Chrystusowego. To jest owoc Ducha Świętego, który pragniesz wytworzyć w nas. Prosimy, Boże, abyśmy przez swoje niewłaściwe wybory, niezgodne z Twoim charakterem i z Twoim słowem, abyśmy nie utrudniali Ci Twojego działania w naszym życiu. Dlatego, że Ty zaplanowałeś uczynić nas błogosławieństwem dla wielu. Prosimy, abyś poszerzał nasze granice, abyś poszerzał naszą strefę wpływu, abyś pomagał nam dostrzegać człowieka w tych, których stawiasz na naszej drodze. Człowieka stworzonego na Twój obraz i podobieństwo. Człowieka, który potrzebuje życzliwości, miłości, wyciągnięcia pomocnej dłoni. Daj, Panie, aby usłużenie drugiemu człowiekowi sprawiało nam radość, abyśmy nigdy nie zapominali, że każdy z nas jest potrzebujący. Każdy z nas pragnie i potrzebuje tego, aby ktoś go kochał, akceptował. Prosimy, Panie, naucz nas tego, abyśmy właśnie innym mogli chociaż w naparstku, chociaż w namiastce pozwolić doświadczyć tego, czego my sami pragniemy, W imieniu Pana Jezusa Chrystusa o to Ciebie prosimy. Amen. Dziękuję Wam bardzo za to, że dzisiaj mogliśmy rozważyć ten fragment. Dziękuję też Panu Bogu za to, że w czasie tych rozważań dotyka również mojego serca i przemawia również do mnie. Chcę Wam podziękować również za wsparcie, jakie nam okazujecie, za życzliwy odbiór tych wszystkich rozważań, filmików, kazań, wykładów, które pojawiają się na naszym kanale, z których korzystacie. Niech Pan Bóg Wam błogosławi, niech prowadzi Was w dzisiejszym dniu. Zachęcam, tak jak zawsze, do tego, abyście pamiętali o tym, by się modlić za nas, subskrybowali nasz kanał, lajkowali filmy, zostawiali komentarze i byli na bieżąco z materiałami, które będą się pojawiać na kanale Adwentyści Gdańsk. Na dzień dzisiejszy dziękuję za Waszą uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Cześć.